Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, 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 get the gun down. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Dzień dobry. Dzisiaj króciutki będzie bardzo materiał, ale może komuś przydatny. Wiecie, że już sobie założyłem e, kontrolę klap. Pilocik jest A P R. Taki miałem rano odpał, bo pogoda była ładna i ptaszki ćwierkały. I powiedziałem mi: Jan, zakoduj sobie ten pilocik. Tutaj masz Home Link. Zakoduj sobie w Home Link. I teraz spróbuję to zrobić. Zrobię to z wami. A więc teraz tak. Co tu trzeba zrobić? Naciskamy ten przycisk. Już wam pokazuję, który. Słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Przyciskamy sobie jedynkę tutaj. To nam się pokazuje programowanie bramy garażowej. Czy robimy, czy nie. Wciskamy Yes. I idziemy do przodu auta i przytrzymujemy, przytrzymujemy przycisk transmitera. Hold the hand on transmitter below the left headlight as seen in, in direction on of travel. Now press and hold transmitter. Three flashes mean OK, one long flash error. OK, więc idziemy, sprawdzamy, co tam się wyprawia. No i dobra, idziemy. Przytrzymujemy pod lewą lampą on trzy sekundy. Migacze mrugnęły trzy razy, czyli OK. Tu mamy informację, że button, button one has been programmed successfully. OK, zróbmy teraz drugi. Słuchajcie, programujemy przycisk numer dwa, czyli tutaj dwójeczka. Wyświetla nam się informacja o procedurze programowania. Wciskamy tak. No i co? Zaprogramowany mamy przycisk on. Teraz programujemy przycisk off. Idziemy pod lampę. Przyciskamy przycisk off i trzymamy.
Trzy razy i procedura zakończona. Tutaj mamy potwierdzenie, że procedura zakończyła się pomyślnie. Wciskamy OK. No i mamy dwa przyciski zaprogramowane. No i co? Przyciskamy przycisk jedynkę. Otwiera nam się. Przycisk dwójkę zamyka i mamy skończone. Tak więc w tym momencie ten pilocik już nam jest niepotrzebny. A tak a propos odpałów, no to nie miałem żadnego odpału, tylko mam grupę Audi A osiem i tam dużo ludzi podaje ciekawych dużo e, akcji, e, modów, retrofitów i tak dalej. Jedna z osób zaproponowała mi właśnie, żebym sobie tak zrobił. I tak zrobiłem. Bardzo tej osobie właśnie chciałem podziękować. Dziękuję, trzymajcie się i do następnego. Cześć.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to.